Siemano widzowie, tu Franczo, a dokładniej Tomasz Paruwa, a w dzisiejszym filmie będę grał na OneBlocku i będę budował wyspę, na której w następnym odcinku umieszczę mój dom. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Widzowie, teraz jakby nagrywam to już jak zobaczyłem filmiki sobie i zobaczyłem, że jakby źle ustawiłem sobie mikrofon i bardzo mnie źle słychać na filmie, za co was bardzo przepraszam. Ale po prostu nie będzie takich części, gdzie coś mówię, albo jak będę mówił, to będę bardzo cicho i będę się na maksa podgłaśniał, ale wtedy będzie kolegę mojego bardzo słychać i to mega słabe jest właśnie. Więc większość to będzie w tym filmie timelapsów, no i no, no niestety tak wyszło, no w następnym filmie już będzie lepiej. Przechodzimy do robienia wyspy i próbujemy jakby mojego domku. Ja będę chciał tutaj zrobić taką wyspę fajną, zainspirowaną właśnie Atlasem, bo u niego na filmie kiedyś było takie coś z tą wyspą. I chciałbym tutaj właśnie zrobić taką całkiem, no nie taką gigantyczną, ale chciałbym tutaj dużą wyspę zrobić całkiem. I później jaki, taki krater jakby. I żeby ta wyspa tak lewitowała. Może mi się uda, może nie. Grzyb mi chyba całkiem dobrze wyszedł, ale no najpierw miał być z tego balon i balon by nie wyszedł w ogóle. Ale dobra, no to ja coś zacznę tutaj robić i widzimy się zaraz. Dobra, mamy przygotowany wstępny obrys wyspy, widzowie.
Czekaj, za chwilę i... z-
Możesz mówić jak chcesz. No.
Dobra. <clears throat>
I chyba całkiem dobrze się chwilowo prezentuje. Teraz będzie trzeba zrobić tylko tak w dół to wykopać jakby. I tak fajnie to zakończyć do tego, co będzie najgorsze, bo będę pewnie musiał zupkę kupić sobie, jeżeli nie mam. No to zaczynamy robotę tak naprawdę, no. I teraz wam zrobię takiego timelapsika, jak tutaj będę kopał i no i widzimy się, jak skończę kopać. Widzu, szukasz może strony, gdzie kupisz premkę od czterdziestu złotych? Jeśli tak, to wbijaj na A C C Store. Z kodem Franczo otrzymasz pięć procent zniżki na każdy produkt.
Widzowie, no jak widzicie, zupka mi się skończyła, ale całkiem git to chwilowo wygląda. Później to jeszcze trochę dorobimy, ale chyba wydaje mi się, że coraz jakby lepiej to wygląda. W kilku miejscach jeszcze trzeba tutaj tak to lepiej zrobić. Tutaj o tak można to skopać bardziej. Tutaj o tak.
No git ci wyszło.
Tylko jeszcze to będzie tak... Będzie na pewno ładniejsze niż teraz. Będzie trzeba tutaj, o kurde. Moje marchewki, moje pożywienie. No i nie dałem rady. No i padłem. Dobra, lecimy jeszcze raz. Wykończymy chwilowo tutaj i widzimy się zaraz, jak tutaj coś bardziej ogarnę. Dobra, widzowie, chyba to powoli skończyłem. Jeszcze na dole taki szpikulec zrobiłem. Jak myślę, to nie będę takiego krateru robił, bo to już nie ma sensu tak naprawdę, ale zobaczmy, jak to się prezentuje.
Ej, nie, no ładnie, ładnie, ładnie mi wyszło, tylko jeszcze będzie trzeba trochę to dołożyć kilka rzeczy do tego, ale tak to, to całkiem ładnie wyszło, mega ładnie. Jestem zadowolony. No co mam powiedzieć. Tutaj tylko będzie trzeba te takie ostre kanty trochę pozmieniać, bo one słabo mega wyglądają. A tak to to według mnie mega git wyszło. Chwilę tutaj, tu jest spoko. No to tutaj takie właśnie... Ach, zeszłem z tego. Czekajcie. No. Właśnie takie rzeczy tego typu będzie trzeba. To niszczymy, to niszczymy. Jak jeszcze tutaj trochę dołożę, to znowu się... Dobra, widzowie, a więc chwilę tam pomogłem koledze w zniszczeniu tego, bo... Spawneru jakby. Tej... Nie wiem, jak to się nazywa. Tam, gdzie się zombie respiły i tak dalej. No to koledze pomogłem i teraz będę wracał do budowania. I chyba teraz przydałoby się samą jakby tutaj wyspę wykończyć to bardziej. Tak chwilę to to słabo wygląda. Dobra, tak, tu se zniszczymy.
Kurde. Ja lecę jak na autoklikerze.
Tylko że nie masz. No, ale wracając to sobie trochę tutaj, no, poogarniam i widzimy się zaraz, jak tutaj coś więcej zrobię.
Nie no wiesz, w pliczkach jest.
Ale będziecie mieli takiego timelapsika.
Dobra widzowie, wyspa zrobiona. Nawet jej jakoś bardzo nie oglądałem, ale chwilę. No. Oj, mi się podoba, no a ty? A tobie? Może tutaj coś
Powiedz, gdzie jest wejście.
jeszcze nie ma.
A,
Będzie trzeba tutaj coś zrobić. Jakiś taki na przykład domek i na dół będzie się schodziło do takiego magazynu czy coś takiego.
muszę zobaczyć wnętrze. Ja, to jest dobry pomysł.
Właśnie tylko, że tą górkę jakoś to się trochę zmieni.
Surowcami lub tak dalej.
Albo domek będzie na górce. Taki, ale będzie trzeba to jakoś zrobić.
Hmm.
Ale to chyba, to będzie w następnym odcinku. No i widzimy się w następnym odcinku. No, dzięki za oglądanie.